Witam serdecznie. Oto 11. część z książeczki Codzienne rozważania biblijne autorstwa Boba i Debby Gass. Słowo na dzisiaj. Dzisiaj mamy modlitwa oddania się Bogu. Ja Ciebie uwielbiłem na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi powierzyłeś do wykonania. Ewangelia Jana 17:4. Jeśli pragnieniem Twojego serca jest podobanie się Bogu i wypełnianie Jego woli w życiu, oto modlitwa dla Ciebie. Panie, dziękuję Ci, że chociaż wiesz o mnie wszystko, nadal mnie kochasz. Znasz moje myśli, moje błędy, moje grzechy, a jednak nadal nazywasz mnie swoim dzieckiem. Twoja łaska dla mnie jest nie do pojęcia. Bardziej niż czegokolwiek innego chcę poznać Cię bliżej i każdego dnia odczuwać w swym życiu Twoją obecność. Jeśli jest jakaś część mnie, którą ukrywałem przed Tobą, pokaż mi, abym mógł Cię zaprosić, byś i tam zapanował. Przyjdź do mnie, Duchu Święty, i ożywiaj moją duszę rzekami żywej wody. Potem wypłyń przeze mnie do suchego i spragnionego świata. Jan 7, 38, 39. Pomóż mi skupiać wzrok na Tobie, a nie na innych. Zobacz Hebrajczyki 12, 1, 2. Panie, bądź zawsze moim największym skarbem. Pomóż mi, bym nigdy nie robił z nikogo i niczego bożka, ani nie pozwolił, by dobra lub inne rozpraszacze tego świata w jakikolwiek sposób stały się ważniejsze od Ciebie. Jesteś moim uzdrowicielem, moją nadzieją i moją siłą. Kiedy potrzebuję wolności, jesteś moim wybawicielem. Ty jesteś moją osłoną przed nieprzyjacielem, moim doradcą, gdy potrzebuję przewodnictwa i moją twierdzą w dniu utrapienia. Psalm 32:7.
Zaprawdę jesteś Bogiem cudów. Dokonuj cudów swojej łaski w moim życiu i zmieniaj mnie z dnia na dzień na swoje podobieństwo. 2 Koryntian 3:18. Modlę się w imieniu Jezusa. Amen.